Chcę podziękować Pani Kolonie za przyjęcie tego budżetu. Wiemy, że budżet jest bardzo trudny. Zadłużenie, które tu jest proponowane, wynika z inwestycji, które zamierzamy w przyszłym roku wykonać. Powiem tak. W tym momencie chcę złożyć podziękowania naszym pracownikom. Pisanie wniosków, na które otrzymaliśmy dofinansowanie, czy otrzymamy dofinansowanie, zrobili nasi pracownicy. Niektóre gminy wynajmą firmy, gdzie też płacą grube pieniądze. I teraz przysłuchując się tej dyskusji, to nawet się zastanowiłem, czy jest sens pisania. No bo jeżeli tu się mówi, że za duże zadłużenie, my tym kredytem się wspieramy, tylko na czas inwestycji. Nie to, że celowo chcemy zadłużyć gminę. Nigdy czegoś takiego nie miałem zamiaru robić. Ale jeżeli jest możliwość pozyskania jakichś funduszy, no trzeba się tym kredytem wesprzeć. I tu dziękuję Pani Skarbnik, jak moim pracownikom, wszystkim, którzy przyczynili się do pozyskania tych środków. Piszemy różne projekty, duże, małe, wiemy z ostatnich, no z ostatnich miesięcy. Dwa małe projekty, gdzie na sto pięćdziesiąt przeszło gmina Ostrowite otrzymała dwa dofinansowania po pięć tysięcy prawie.